Heja, moi drodzy, my z mężem przywracamy i idziemy do sklepu. Moja radość na dzisiaj mija. Następny wózek zepsułam, ale to nie moja wina, że ja go zepsułam, bo ja go zepsułam, tylko podnóżek mi poszedł, nie? Nie wiem, już powiedziałam mężowi, że będzie głodówka przez pół roku co najmniej, żeby wózek kupić. czternaście, ponad czternaście tysięcy muszę sobie, nie wiem, kredytu mi nigdzie nie dadzą, bo bym kredyt wzięła. Weź mi te włosy popraw. Jest zaje... fajnie, bo znowu nie wyjdę ani nic nie zrobię i dupa, znowu będę siedziała w domu. Zajebiście jest, moi drodzy. Weź im pokaż tak przodem, pokażę wam, jak mój mąż mi związał te podnóżki, żeby, żeby jakoś dojechać do domu. Tak przodem, nie? Z kokardką, moi mili, chodzę. Jestem wyjątkowo, bo z kokardką chodzę. Nie wiem, albo jakąś zbiórkę założę, albo nie wiem, co ja mam zrobić. Będzie głodówka przez kilka dni. Przez kilka miesięcy, bo mnie nie stać, żeby sobie wyłożyć czternaście tysięcy, moi drodzy. To jest wręcz nierealne. No. I dla mnie to nie jest śmieszne. Wkurza mnie to, wydaje pieniądze za każdym razem na wózki po dwieście złotych, po trzysta i, i te wózki zaraz idą, te z Allegro, bo ja z Allegro kupuję wózki. I te wózki zaraz idą sobie do śmieci. I tego więcej nie dzierżę, moi drodzy. Nie zniosę tego, muszę coś zacząć robić. Aż mi się płakać chce. Nie wiem, skąd my, Tomku, wyciągniemy tyle pieniędzy. I dlatego również mi zależy, żeby was było tyle tysięcy na tym, na YouTubie. Jak najwięcej.
Mhm.
Ja nie wiem, co my zrobimy, kocie. Jestem znowu uwięziona w domu. A nie będę podnóżków kupowała, tylko bo ten wózek i tak i tak nie jest dopasowany do mnie. Biodra mi psuje. Bo biodra to ja mam zjechane przez ten, przez te wózki niedostosowane, tak że ja już Tomkowi nawet nie mogę usiedzieć całego dnia. Jak kiedyś mogłam usiedzieć cały dzień na wózku, to teraz nie mogę.
Teraz nie usiedzę całego dnia na wózku, bo mam przez te wózki tak biodra zjechane, że nie dam rady. Nie zniosę tego. I nie wiem, moi mili, może wy mi pomożecie, co mogę zrobić w tej sytuacji. A dofinansowania jeszcze nie dostanę, bo tamten wózek, co Tomek znosił i coś pękło, albo ja się napięłam za mocno. I jeszcze nie wiem zresztą. Nie wiem, co ja mam, kochani moi, zrobić, nie wiem. Kochani, a ty widzisz jakieś rozwiązanie?
Nie nowy.
Ponad czternaście tysięcy.
Mówię, skąd byś tu gdzie?
Co ja mam sprzedać obrączkę, która kosztowała dwieście złotych?
To jest dość dziś.
Co? I, no, i co dalej? Co ja... Może mi wy doradzicie, kochani, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Bo na następne dwieście złotych może bym skądś wynalazł. Chodźcie, przejdziemy tam gdzieś do parku. Może się uda. Bo może dwieście złotych bym skądś wynalazła jeszcze, moi drodzy. Ale to nie ma sensu w ogóle tych dwieście złotych moim zdaniem wydawać. I dwieście złotych, zobaczcie, ja już ze trzy wózki zmieniłam za te głupie dwieście trzy. Znaczy, to nie są głupie dwieście trzysta złotych, to jest dla mnie bardzo dużo, to tak przysłowiowo miało być. I co mam? I se biodro do zepsucia i co? I mam zaraz trafić do szpitala, bo będę się Tomkowi z bólu zwijać. I na stół mnie operacyjny położą, bo jak wiecie, moi kochani, to ja nie mam tej panewki w bioderku. Ja nie mam tej kości, co mi trzyma tą, te biodro i nie wiem, co ja mam zrobić. Ja powinnam mieć wózek przystosowany do siebie. Tyle. I nie wiem, może wy mi pomożecie, kochani, co z tym fondem zrobić. Bo ja nie wiem, co ja mam. Naprawdę, kochani, nie wiem. Choćbym chciała wiedzieć, pokaż się, Tomku. To nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem.
To ja się tak
Jak ktoś ma jakiś taki sensowny pomysł, nie idź ukradnie albo coś takiego, bo ja tego nie zrobię. Albo jeszcze coś innego, to odezwijcie się do mnie. Pauli, yy, na Instagramie Pauli Świat dwadzieścia. Nie wiem, co ja mam zrobić, kochani, aż mi się płakać chce. Bo wózki do osób niepełnosprawnych, moi drodzy, powinny być profilowane, przystosowane, tak jak na przykład ja mam grubą dupę, bo ja mam grubą dupę, to powinna mieć yy, tak wózek do siebie przystosowany, żeby był po prostu do mnie przystosowany. I powinna mieć wyprofilowany. A wiecie, jak ja zgarbiona tu siedzę na tym wózku, wiecie, jak, jak mnie już kręgosłup boli od tego wózka? Przypominam, on jest za dwieście złotych z Allegro kupiony, nie? Przypominam. Tomek to się rusza, nie pędź tak szybko. Nie wiem, kochani, może wy mi pomożecie, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. Nie wiem, co ja mam zrobić, mój. A wózek to jest moje, to są moje nogi, moi drodzy, nie? To nie jest to, że ja sobie chcę siedzieć na tym wózku. To są moje nogi po prostu. To jest moje całe życie. Tak wam powiem. Tomciu, pomożesz mi zakończyć? Zostawcie lajka, dobre słowo.
Komentujcie.
I czekam na jakieś pozytywne komentarze.